Trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Cześć, witam was w, witamy was w osiemdziesiątym dziewiątym odcinku WebTalks,
W tym tygodniu nie mamy żadnych, dla Was żadnych relacji, nie mamy żadnych zaproszeń. Jednym słowem rozpoczynamy sezon posuchy grudniowo-styczniowej, czyli świąt.
czyli świąt.
Czyli świąt. W święta się nigdzie nie jeździ, w święta się siedzi w domu i je karpia z rodziną. Mhm, tak, tak się robi. I się wpływa sianko pod stół.
<laughs> I mamy, <laughs> mamy nadzieję, że miło spędziliście Mikołajki tegoroczne, że byliście grzeczni.
Grzeczni. Dostaliście już coś? Bo my sobie w ogóle wczoraj zrobiliśmy losowanie mikołajkowe w biurze.
Tak, ja mam na przykład... Nie wiem, nie mogę.
Ciii, nie wolno mówić, oni to oglądają. Dobra, słuchajcie. A tak już wracając do poważnych spraw, chcesz zacząć, czy ja mam dzisiaj zaczynać? Ja mam dzisiaj zaczynać, więc ja mam taki temat troszeczkę związany z pieniędzmi, więc to, co jest związane ze świętami, trochę związane z grami komputerowymi, nawet bardzo, czyli też święta.
Strzelaj. Czyli też świętami.
Słuchaj, mam do Ciebie takie pytanie, będą liczby, będzie quiz taki.
Będzie, będzie quiz.
Powiedz mi, jak myślisz, ile wart jest rynek gier komputerowych, przepraszam, gier wideo w Polsce? No?
Dużo.
Dzz. No, sześćset dziewięćdziesiąt dwa miliony, jeżeli dla kogoś to jest dużo, to rzeczywiście dużo. Dla mnie na przykład to nie jest dużo.
Wow, sześćset dziewięćdziesiąt dwa miliony.
A wiesz czemu?
Rynek gier komputerowych, gier wideo w Polsce.
W Polsce, wideo. A wiesz czemu dla mnie to nie jest dużo? Bo zaraz ci powiem, ile jest wart rynek światowy gier komputerowych. Zgadnij ile.
Czekam, powal mnie tą informacją.
No dawaj.
No, nie wiem, dopiszmy jedno zero.
Czyli sześć miliardów, tak?
sześć miliardów dwieście tysięcy, dwieście milionów.
Dopiszmy dwa zera. pięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy miliarda. Polski rynek gier komputerowych, proszę ja was, to jest troszeczkę ponad jeden procent w tym światowym torcie rynku gier komputerowych.
Kurczę.
Yy, czyli generalnie, jeżeli byłbyś takim producentem gier, to jest o co walczyć, nie?
No, nieźle, ale to i tak podejrzewam, że tą, tą, ten jeden procent to i tak zawdzięczamy w dużej części ludziom, no, Michał, i Michałowi Szczerbie.
No i stąd Wiedźminowi? Ale wracając do tematu, czemu mówię o tych grach? Bo y, właśnie dlatego wszyscy producenci gier starają się uprzykrzyć życie y, piratom, a de facto utrudniają życie zwykłym graczom, którzy chcą uczciwie y, sobie kupić grę i z niej korzystać.
Komu?
Y, I teraz ostatnio w taki...
W jaki sposób utrudniają życie zwykłym graczom?
Znasz takie zabezpieczenia, które się nazywają D R M?
Znam. No, ja, ja je kojarzę bardziej z muzyką i multimediami, ale...
Te... Tak, one też są dostępne, bo wiesz co, w zabezpieczeniach D R M one dają dosyć szeroki, szerokie możliwości zastosowania. Od zablokowania gry, muzyki i tak dalej tylko do jednego urządzenia, poprzez zablokowanie całości gry albo ograniczenia czasem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Te zabezpieczenia są generalnie B i nikt ich nie lubi, bo dla muzyki na przykład pozwala tylko na jednym kompie, no nie?
Mhm, okej. To wiem akurat.
Czy na jednym odtwarzaczu muzycznym.
Aha.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest E A. Kojarzysz taką firmę, która się zajmuje produkcją gier, nazywa się E A.
Oczywiście. O, oczywiście spędziłem całą swoją młodość ciupiąc w FIFA, więc...
I oni wprowadzili coś takiego przy Fifie, a później drugą część swojej młodości ciupiąc w PESA. A to już było na studiach.
Wracając. E A wprowadził coś takiego jak Online Pass, czyli y, taki klucz, znaczy klucz do gier multiplayer, który wygasa z określoną datą.
Mhm.
Jeżeli go nie uaktywnisz do określonej daty, to on wygasa.
Dlaczego? Znaczy po zakupie musisz aktywować grę, czy, czy jeśli nie grasz przez długi czas?
Jeż, tak, masz, masz ten klucz, nie. Jeżeli po zakupie, na przykład jeżeli gra wyszła w czerwcu, a ty ją kupisz w styczniu, to ten klucz może być już nieaktywny i nie pograsz multiplayera. I co jest najlepsze, znaczy pograsz, ale musisz zgłosić się do oficjalnego supportu, wysłać kilka maili, oni ci przesyłają ten klucz, podobno za darmo.
Wow.
I co jest najlepsze, to podobno wyszło przez przypadek i jej się nigdzie tym nie chwaliło. Dopiero jacyś tam gracze, nie, gracze właśnie napisali, że kupili nową grę i nie mogą sobie pograć na multiplayerze.
Hakierzy.
Okazało się, że to jest bardziej powszechny problem. Serwis Joystick, na którym, na łamach którego się pokazały te komentarze, wysłał do E A zapytanie. No i proszę ja ciebie, E A odpisało, a, a zalisz, tak robimy. Tacy właśnie jesteśmy.
Kurczę.
To jest jedno. Ubisoft, kojarzysz Ubisoft i serię gier Assassin's Creed?
Kojarzę. Ubisoft mi się chyba jeszcze z czymś innym kojarzy, ale to nie wiem. No ale dobrze.
Być może. Nie, wie, nie wiem, nie wnikam w co ci się kojarzy, z czym ci się kojarzy Ubisoft.
Assassina też kojarzę. <laughs> Też kojarzę.
Y...
Oni mieli takiego pancernika w logo?
Potiomkina? Pancernik Potiomkin.
Pancernika?
Po, polecam ten film.
Tak czy nie?
Bardzo fajny film, Pancernik Potiomkin.
Nie?
Potiomkin.
Kto miał pancernika?
Yy, kto? Infogames? I jeszcze Galapagos, ale oni mają takie oko. Takie z Galapagos oko.
No dobra, znam.
Ale słuchaj, wracając do Ubisoftu.
No. Co oni robią?
Ubisoft przez bardzo długi czas stosował y, zabezpieczenia D R M, które wymagały od gracza, żeby był non-stop połączony z internetem, nawet jeżeli grał tylko sobie w single playera, wiesz? Czyli raz, trzeba było w trakcie ładowania gry, trzeba było wbić na serwer, gdzie serwery były oblegane. Jeżeli serwer ci się wysypał, to gra się zapisywała do ostatniego checkpointa. Wiesz, grasz sobie, grasz, nagle no, połączenie zerwane od ostatniego checkpointa.
Może mieli jakieś udziały w, u operatorów, dostawców internetu.
Nie wiem, ale, ale goście stwierdzili w tym momencie, że usuwają D R M-y i połączenie z internetem przy Assassin's Creed dwa, który będzie niebawem na, na rynku, usuwają D R M-y yy, i będzie potrzeba tylko, wiesz, połączyć się z internetem przy tym pierwszym połączeniu, znaczy przy pierwszym uruchomieniu gry.
Mhm.
Czyli jak widać, yy, kurde, to jest takie, wiesz, to jest ręcami i nogami, tak jak wytwórnie muzyczne się bronią przed tym, żeby nie piracić, czasem jadą po bandzie równo, tak samo producenci gier ręcami i nogami się zapierają, żeby w jakiś sposób ograniczyć możliwości piracenia. Twórcy Wiedźmina dwa, czyli C D Projekt, analizują i tak, wiesz, liczą, że na każdego legalnie zakupionego Wiedźmina dwa przypada pięć Wiedźminów nielegalnie skrojonych, znaczy skrojonych, ściągniętych, ściągniętych z torrentów.
Nieźle. No ale to...
czternaście giga zajmuje ta gra, stary.
Ale oni się z tym pogodzili, rozumiem.
I całkiem nieźle na tym wyszli. Oni zdjęli D R M-y, testowali D R M-y, później zdjęli te D R M-y.
Dokładnie. Ja jestem ciekaw, ile na przykład Wiedźmin, e, ile C D Projekt jako wydawca gry Wiedźmin jest w stanie na przykład zarobić na dodatkowych rzeczach.
Jak kiedyś, kurde, liczyłem, ile oni zarobili na samym Wiedźminie, wiesz?
Na koszulkach Wiedźmina, na wszystkich tych bajerach.
Ale już nie pamiętam.
Znaczy, kto ma prawa w ogóle do samego jakby do postaci Wiedźmina i tak dalej. To nie oni podejrzewam.
Oni mają, znaczy wiesz, Sap...
Sapkowski, to jest Sapkowskiego Wiedźmin?
Sapkowski, ale podejrzewam, że na niektórych porach ek- eksploatacji oni mają licencję po prostu, no nie? No i tyle.
No właśnie, i teraz wiesz, koszulki na przykład z grą Wiedźmin, z tym logiem, logiem gry i tak dalej, to jest, to jest podejrzewam duży, e, duży rynek.
Sapkowski tantiemy dostaje. No. Oni tą koszulkę dodają na przykład do, do jakiegoś tam paka, no nie? Tak czy inaczej, Szwajcaria ostatnio, nie wiem czy widziałeś raport, który rząd Szwajcarii upublicznił, że tak naprawdę ja bardzo, wiesz co, wieczorami, piątek, whisky, cygaro, szlafrok i czytam raporty Szwajcarii.
Nie, nie czytam raportów rządu Szwajcarii, nie śledzę na bieżąco, więc nie czytałem.
Nie wiem, że tak nie robisz. I oni napisali, że, zgadnij co oni napisali, że piractwo jest fajne.
Rząd Szwajcarii.
Rząd Szwajcarii. Czyli to...
Czy w Szwajcarii jest Pirate Bay? Czy nie? Szwecji. W Szwecji.
Nie, w Szwecji. I Pirate Bay jest rozsiany w ogóle po całym świecie, oni sami nie wiedzą, gdzie jest Szwajcaria.
Okej, ale nie no, ale to zajmuje się tym sąd szwedzki i tak dalej. I, i...
A tak czy inaczej, ja jestem strasznie ciekaw, w którą stronę to zmierza, bo wiesz, coraz szybszy, być może granie online, no nie? Że, żeby grać, będziesz musiał wykupić abonament albo coś w tym stylu.
Tak, ale to jest dokładnie ten sam problem, który poruszaliśmy parę razy już przy muzyce.
Tak, tak, tak.
Że te stare zabezpieczenia, stara polityka, stare modele biznesowe i tak dalej, to się wszystko przestaje sprawdzać.
To zaraz będzie jeden wielki gruz. Rozmawialiśmy ostatnio, rozmawiałem ostatnio z Kubą Krzychem z Atteli. Kolejna część koncertu życzeń.
Czyli jednak będą pozdrowienia.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Kubę Krzycha.
Nie ma zaproszenia, nie ma relacji, ale będzie koncert życzeń.
Będę, będzie koncert życzeń.
Pozdrowień.
Pozdrawiamy Kubę Krzycha. I on właśnie mówił, że testuje sobie ten nowy internet L T E od Polsatu. Prędkość tam sto megabitów i to jest po prostu masakra ziom. sto megabitów. To jest, jeżeli ładujecie filmik, moment. Jakiś y, multimedia, multimedia, coś na stronie internetowej, moment. Nie czujesz w ogóle, że surfujesz podobno. I jakie to nowe możliwości daje, no nie?
Nieźle. No.
Dla gier komputerowych czy coś takiego. Tak czy inaczej, ja was zostawiam w tym świąteczno-mikołajkowym nastroju związanym z grami komputerowymi. A teraz mój drogi kolega, który chowa się pod pseudonimem Dominik Szarek, bo to nie jest jego prawdziwe nazwisko, opowie wam, co dzisiaj dla was przygotował.
Miałeś tego nie mówić. Tak, ja dla Was przygotowałem też temat bardzo świąteczny, gdyż ponieważ wydaje mi się, że większość z Was święta, jak co roku, <laughs> spędzi przed telewizorem.
Większość na święta.
Już bez Kevina. Kevin szedł wczoraj.
Wczoraj, przedwczoraj, wczoraj. Ale będzie, wczoraj był Kevin sam w domu, a Kevin sam w Nowym Jorku będzie w święta.
Będzie jednak? Będzie święta Kevin. No dobra, tak czy inaczej będziecie spędzać ten czas przed, przed telewizorem.
Także nie panikujcie. Spokojnie.
I a propos tego jest mój temat, bo kilka dni temu KRRiT, czyli taka bardzo fajna instytucja, w ogóle jest też KRRiT, ale troszeczkę inaczej się pisze.
Taki zespół jest KRRiT.
KRRiT sobie pomyślał, panowie tam sobie pomyśleli coś takiego, że skoro e, ściągają już tak nieudolnie ten abonament z, z tych telewizorów, odbiorników radiowych i tak dalej, tak, to może by tak jeszcze pociągnąć trochę kasy i, znaczy kasy, nie wiem na ile, na ile ludzie się z tego wypłacają, ale, ale chcieliby ściągnąć też kasę z ludzi, którzy mają komputery w domu, bo wymyślili projekt, który będzie zakładał, że teraz abonament R T V będzie obowiązywał wszystkich, którzy mają prąd w domu, ponieważ oni założyli, że jeśli masz prąd w domu, to na pewno masz też telewizor, radio albo komputer i możesz odbierać sygnał.
Tosterów, opiekaczy, suszarek. A czekaj, czemu Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji się dopieprzyła do kompów?
Nie dopieprza się do kompów. Oni po prostu chcą rozszerzyć, oni chcą rozszerzyć swoją ustawę, yy, chcą iść z duchem czasu, tak mi się wydaje przynajmniej, i stwierdzili, że jeśli ktoś ma prąd w domu, no to, no to dziękuję bardzo.
Bo co, bo Kanal Plus sobie mogę oglądać pod kompa? No to trzeba podatek od kompa zapłacić, nie?
Właśnie nie, oni twierdzą, że to nie jest podatek od gniazdka.
Panie premierze, panie premierze, jak żyć? Ale powiem ci, że
Ale pan premier, a pan premier odpowiada, jak żyć. Pan premier odpowiada, co robić, jak żyć, tak? Pan premier mówi, że jest przeciwny temu i w dalszym ciągu, pod, znaczy może nie podtrzymuje tego wyraźnie, że chce, że chce, bo on y, ostatnio już mówił, że chce znieść całkowicie.
to jest nasz, nasz premier.
Y, on jest za, za zniesieniem tego, tego abonamentu, natomiast teraz utrzymał, że ten, ten projekt mu się zupełnie nie podoba.
Abonament. Znaczy wiesz co, może... Ale słuchaj, może to jest takie zagranie, wiesz? Słuchaj, może to jest takie zagranie. Jak premier im powiedział, znieśmy całkiem abonament, to oni powiedzieli, nie, dowalmy jeszcze większy abonam- abonament. I się spotkają w środku i będzie...
Czy większy? On chyba, z tego co wiem, to kwotowo jasne.
Dobra, rozszerzmy abonament i wtedy spotkają się po środku i będzie tak jak było. Nie wiem, czy widziałeś na, w telewizji publicznej co jakiś czas występuje który, któraś z ikon y, polskiej telewizji publicznej, na przykład Apoloniusz Tajner, który mówi: oglądaliście Małysza, tak fajnie było, wszyscy siedzieliśmy w niedzielę przy obiedzie przy stole
Tak. Widziałem. Teraz nie płacicie i Małysz skończył karierę.
i teraz, jeżeli chcecie dalej oglądać nie Małysza, ale kogoś innego, zapłać.
Stocha.
Chyba warto, nie? Za ten sukces. Taki fajny tam jest tak, chyba warto.
No.
Chyba warto.
Chyba warto, ale, ale to jest też, wiesz, kolejny problem modelu biznesowego.
Panie premierze.
E, tak czy inaczej, e, jeśli chodzi o kwoty, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, w Polsce, o, właśnie nie, to jest około sto osiemdziesiąt złotych rocznie.
Ile to jest? trzydzieści złotych? Rocznie?
To jest około, znaczy, słuchaj, mam taką, mam, miałem taką tabelkę przed oczami, gdzie w Polsce było to powiedzmy około pięćdziesiąt euro.
To jest piątka, piątka miesięcznie. Aha.
Około pięćdziesiąt euro.
Okej.
Natomiast wyobraź sobie, że w takich państwach, i wy też sobie wyobraźcie, jak Szwajcaria, Dania czy Norwegia, to jest około trzysta euro rocznie.
Wow, a to widzę.
Czyli sześć razy więcej.
No.
Yy, około, grubo ponad dwieście płacą Austriacy, Szwedzi, Finowie, yy, a natomiast bez, yy, bez w ogóle bez abonamentu yy, żyją sobie szczęśliwie ludzie w Hiszpanii, w Holandii, w Belgii, między innymi w Luksemburgu, Litwie,
Ale wiesz, co jest ciekawe, że podobno telewizja, telewizja polska w Luksemburgu, to oni sobie w ogóle szczęśliwie żyją. E, Podobno telewizja polska, stary, to jest jeden z niewielu takich tworów telewizji publicznej, który ma aż taki zasięg w danym kraju, wiesz?
chyba w Bułgarii. Mhm. Tak, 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 tak.
No to jest ciekawe.
W Polsce to jest ewenement.
To może dlatego ten abonament jest, nie wiem, niski, jest, nie wiem, nie wiem. Tak czy inaczej, jesteśmy stanowczo i kategorycznie mówimy nie abonamentowi na...
Nie wiem, no w każdym razie... Aha, jeśli, zawsze, zawsze jeśli ta ustawa wejdzie, według w jej rozumieniu, każdy ma prawo wyrejestrować się i złożyć wniosek o to, żeby tego abonamentu nie płacić.
Ale to co, ktoś przyjdzie i ktoś przyjdzie i sprawdzi, panie, masz komputer?
Że nie masz, że nie masz telewizora, nie masz radia i nie masz komputera, nie wiem, jak to się będzie odbywać, jaka, jak będzie wyglądać weryfikacja, ale tak, bo wiem, że są ulgi, na przykład ludzie po siedemdziesiątym piątym roku, tak, są, są ulgi, które zwalniają cię od płacenia tego abonamentu.
I wszystkie, i wszystkie żarówki wykręca. A jeżeli na przykład na lodówce... A jeżeli miałbym na przykład na lodówce ekran, to też muszę płacić od lodówki?
No właśnie, tu jest ciekawa sprawa, bo na przykład nie wiem jak z tabletami, nie wiem jak ze smartfonami.
No właśnie.
Ktoś ma na przykład, ktoś sobie ogląda Iple na tablecie, czy tam, prawda, coś innego. I co? Jeśli nie ma komputera w domu, nie ma telewizji i nie ma radia,
Spryciarze. I żarówki wykręca, wszystkie, co do jednej.
patrz, masz, zostawiasz sobie zawsze kompa w pracy, a w mieszkaniu używasz tylko table-, tylko iPada.
I oszczędzasz sto osiemdziesiąt złotych rocznie.
Stary, sto osiemdziesiąt złotych rocznie, czyli iPada masz po
pięćdziesiąt euro. Warto przemyśleć. W dziesięciu latach masz tysiąc osiemset, no po dwudziestu, dwudziestu latach jakichś.
dwadzieścia pięć lat? W dwudziestu latach. No, no to albo sobie wiesz, masz iPada.
Niecałych, no. Po dwudziestu latach ma, masz iPada za abonament.
No to sorry, ja...
I wchodzisz w to?
Ktoś tu chce nas na grubą kasę skroić.
Chyba tak. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o te tematy nasze dzisiejsze i właściwie nie, nie zapowiadam żadnej relacji, bo żadnej relacji w tym tygodniu nie ma.
Nic nie będziemy zapowiadać.
Yy, możecie sobie, możecie sobie obejrzeć zeszłotygodniową relację z imprezy Microsoftu.
Mikołajki za nami, święta przed nami.
Swoją drogą yy, był, był tam też ten ekipa co za tydzień, tak?
Oliwiera.
Oliwiera Janiaka, bo ostatnim co za tygodniu Piotr, Piotr Janiak.
Jak on się naprawdę nazywa?
Tak mi się wydaje. Dobra, tak czy inaczej, pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy udanych prezentów mikołajkowych.
Oliwiery. Kiedy się widzimy następnym razem? To będzie który?
Zgadnij, co tydzień. Dzisiaj jest który? Yy, ósmy.
Ósmy?
Widzimy się w takim razie piętnastego. Czyli to będzie jeszcze przed świętami i jeszcze...
Dziewiąty. Dziewiąty, sorry, dziewiąty chyba?
Nie ósmy. We wtorek, poniedziałek był we wtorek, poniedziałek?
Nie, szósty był wtorek. Dziś jest co?
Dzisiaj jest czwartek. Tak czy inaczej jeszcze widzimy się dwa razy przed świętami, także życzenia świąteczne Wam na pewno zdążymy złożyć.
Jeszcze, jeszcze złożymy.
I see you. Do zobaczenia za tydzień.
Cześć.
Na razie. Raz, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i jeden. Znowu raz, dwa, trzy, cztery, jeden.
Dwa.
Jeden.
Dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, jeden, jeden.
Trzy. Cztery. Pięć.
Uwaga! Witaj nas w odcinku.
A, O, U, Y, I, E, A, O, U, Y, I, E, A, O, U, Y, I.
No witaj w odcinku, ku...